Czcibor. Czwarty rozdział. Definicja okupacji. Wybrane fragmenty. Jeśli naród przegrywa fizycznie najazd wojskowy i zaczyna być poddawany metodycznym, pokazowym procederom upokarzania, ubożenia i egzekucji, mówimy o okupacji jawnej. Okupacja ukryta to status narodu, w którym na społeczeństwo nałożone jest oprogramowanie osłabiające czujność, odwagę weryfikacji, spostrzegawczość, godność i wolę oporu. W dodatku jest on poddawany rozciągniętej w czasie, bo maskowanej depopulacji za pomocą wszelkich środków, od zatrutych leków, przez szkodliwe częstotliwości i promieniowanie do preparowanej żywności i kodowania alkoholizmu. To status, w którym poszkodowany idąc do sądu nie ma gwarancji, że uzyska należne zadośćuczynienie, a przestępca idąc do sądu ma wysokie prawdopodobieństwo uniknięcia należytej kary. To status, w którym właściwa obsługa w urzędzie, udany zabieg w szpitalu czy adekwatna do potrzeb zapomoga rządu są losem wygranym w loterii. To status, w którym narodowa armia jest uzbrojona poniżej potencjału narodu i dowodzona przez obcokrajowców, jawnych albo ukrytych. To status, w którym utrzymywany jest diaboliczny poziom przestępczości, który metodycznie naraża dzieci i kobiety i traumatyzuje kolejne rody ojczyzny. To status, w którym cała uruchomiona machina ukrytych okupantów skupiona jest na nieprzerwanym oślepianiu, ogłupianiu, upokarzaniu, rabowaniu kontrolowanego narodu i degradowaniu jego wszelkich potencjałów. Okupację potwierdza wszystko, co tylko zechcemy dojrzeć przy pomocy zdrowego rozsądku, który uaktywnia się zainicjowaną odwagą weryfikacji. Każdy wolny człowiek ma prawo odmówić uczestnictwa w czyimś projekcie. Jakikolwiek projekt to oznacza. Zatem również i wojenny. Jeśli ktokolwiek z moich rodaków zada pytanie, na jakiej podstawie uznaje Polskę za kraj okupowany, w odpowiedzi zadam mu pytanie, który z wymienionych elementów okupacji ukrytej jest skłonny podważyć?
Niektórzy traktują kwestię wolności i okupacji w sposób bardzo dosłowny. Skoro bowiem nie ma bombardowań i rozstrzeliwań, to i wojny nie ma. Poza tym mogą tacy ludzie dodać: mamy pracę, wypłaty, ubezpieczenia, urzędy, komunikację, wakacje. To jest przecież norma cywilizacji od zawsze. I tak dalej, i tak dalej. W chwili, gdy ta książka będzie wydana, niewielu będzie rzeczywistych patriotów, którzy nazwą nasz kraj wolnym. Wciąż jednak widzimy między nami ludzi, którzy deklarując miłość do ojczyzny, nie widzą jej wrogów, a nawet traktują ich jako reformatorów i dobrodziejów. Niektórzy ujrzą właściwy stan rzeczy dopiero w chwili, w której wymienione przeze mnie środki taktyczne okupantów uderzą w ich życiowe konstrukcje niczym torpedy w burtę statku wycieczkowego.